I witam was w kolejnym odcinku z gry Devil's Hunt. Kontynuuję sobie naszą rozgrywkę, tam już na nas przeciwnicy czekają. No ale ja się tutaj jeszcze chciałem rozejrzeć troszkę. No ale chyba nic nie ma, więc idziemy się z nimi klepać. Tak, ta, tutaj już nie przybyłem, to zresztą wcześniej. No co? Dawać. Tego bym chciał klepnąć. Ua, trafił mnie dziad. Dobra. Gdzie ty jesteś? W ogóle mi się zawiesił. O! Szybko klepie. Okej. No, tak średnio to poszło. Macie. Jeszcze jeden tutaj. Okej. Widzę, że już się drugi pcha do kolejeczki. Ua! Kurde, szybko to leci. Ciężko tego uniknąć, tak naprawdę. No ale dobra. Już chyba wszyscy, a raczej już się nikt nie powinien pojawić. Tak? Tak. trzydzieści dwa punkty umiejętności. A mogę dać w to. Teraz też bez znaczenia. Przynajmniej dla mnie. No i zobaczymy, co tam nas przygotowali dalej. Na razie się musimy dostać z budynku firmy ojca.
Damn. This thing's busted.
No właśnie, to idziemy.
Need to get out of it somehow.
Da! Nie chciał mi wejść. Tutaj to raczej nic, idziemy. Ja tu jakieś... W przebudowie coś chyba. Tak to wygląda. Dusza. Niech będzie, chociaż mi już są zbyteczne te dusze. Hop. No tutaj będziemy mieli trochę rzezi. O kurde. Tego bym chciał. Nie udało się go załatwić. Teraz. Najpierw od najsłabszych zaczynam przeciwników, na najlepszych kończąc. Idzie następny w ogóle. No właśnie. Powinienem tego zacząć. No ale jak już się tego udało pokonać, to niech mu będzie. Kurde, myślałem, że go... Coś mi się zacina. Ten mój koleżka. Dobra.
Pięknie to będzie. Trafić. I pyk. Tak jest. Okej, gdzie ty jesteś? Tutaj, tak? Musisz cofnąć. No już, chyba wszyscy. Znowu rzut głową był. Wszyscy. Jest coś, jakaś gazeta. Muszę sobie przeczytać. Mm, czyli udało im się dobić transakcje jakieś. Z tego co widzę. Taka muza leci cały czas. Jest? Nie. Hmm. Okej, idziemy dalej. Znowu. No teraz już będzie tej walki trochę. O, idealnie się złożyło, że tego mogę załatwić od razu. To akurat pasuje. Kolejny. O, ten zginął. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. Wszyscy, czy jeszcze ktoś? Chyba wszyscy, tak. Jakieś automaty z papierosami. Nieźle. Automaty z fajkami. Hmm. Nie widziałem w życiu takiego automatu u nas. Pewnie gdzieś są, ale ja w życiu nie widziałem. A, kolejna winda.
Come on, baby. Third time's the charm. Come on!
Okej. Jedziemy. Teraz się chyba powinno udać, co? Ja sobie bucha ściągnę przy okazji.
I need to get to my car, and I'll be out of here.
Spokojnie, damy radę.
I remember him.
Pamiętasz go? No, dziwne, żebyś nie pamiętał. Tyle razy już z nim walczyliśmy, że... Daj spokój. O, są. Tutaj pamiętam, chyba niezła rzeź była. Dobra, jednego będziemy mieli z głowy przynajmniej. Dobra, teraz nam dwaj najgorsi tak naprawdę zostali. Co możemy użyć? To na pewno. Była.
Dobra, jeden jest. Będzie rzut głową. Uwaga. Tak jest. Rzut głową w samochód, nie, nieładnie. Naprawdę wygląda, jakbym <laughs> głową rzucał. No ale już, po wszystkim. Chyba uciekamy już z tego budynku, bo to jest nasze auto zaparkowane. Swoją drogą ciekawe, co się stało. A nie, przecież tamto auto przecież miał wypadek, no to jak tamto auto nowe ma. Ciekawe, kiedy zdążył je kupić.
A chair. You think a chair can stop angels?
I chose to come here. I need to talk to you.
And why should I not kill you where you stand? You have desecrated my home, killed a great many of my angels. Why would I speak with you?
Well, one, I'm getting more powerful, so don't think you can take me down easily. Two, well, I got a proposition for you.
You've rejected my proposal. I'm not accepting yours.
I need Muriel's blood.
How's that an offer?
It's a hell of an offer. If I get it, your brother down below is denied it.
We are no longer looking for it.
Yeah, I heard that. Why? You angels lost your nerve?
No, you cretin. It's hidden beyond our reach.
And that's where I come in. It's much better for everyone if I handle this.
All right. I'll tell you what we know. Muriel's blood is hidden in hell. He planted it in the very heart of the abyss. There's a tower there. It's heavily guarded, and the only way to reach it is to enter through a special demonic portal. Are you powerful enough?
The souls of your angels have given me strength.
Come closer.
I want his blood.
You need to focus on the marked spot.
A kurde, to już? dwunasty rozdział? Myślę, że trochę dłużej to potrwa. To trochę głupotka fabularna, bo, bo tak. Przyszedł Desmond do, do Gabriel i zaoferował im propozycję taką, że on chce krwi Muriela. Co w zamian im daje? Nic, ale tamta się zgodziła i, i już i nara, nie? I może być. No nie wiem, może propozycją miało być to, że, że Lucyfer jej nie zdobędzie, no ale Nie wiem, dziwnie to wszystko wygląda. Dobra, jeszcze wam pokażę postacie. Oczywiście pewnie się nie zaktualizowały. No jak żeby inaczej. To kurde, nie wiem. Nie wiem, czy to ma jakiś sens tak naprawdę teraz. Bo kurde, coś tu jest nie tak. To się powinno aktualizować co każdy dzień. To wygląda tak, jakby się nie zapisywało. Także dziwny temat. No, od rozdziału ósmego się nic nie zapisuje. No, no ale to tyle. Dobra. To widzimy się w kolejnym odcinku. A ja ten, na ten moment kończę. Trzymajcie się. Na razie.